Co za zgryzoty mamy z tą demokracją. No tutaj w dodatku nie tylko zgryzoty, ale patos się z elementami komicznymi przeplata. Mówię oczywiście o wyborach na Białorusi, ale również i o naszych tu wyborach prezydenckich, no i rozmaitych awanturach, które temu towarzyszą. Na Białorusi odbyły się wybory trochę dziwaczne, nawet jak na Białoruś, dlatego że złowrogi Aleksander Łukaszenka, który tam już rządzi nieprzerwanie od 26 lat i najwyraźniej przyzwyczaił się do tego, że sprawuje władzę, przed wyborami pozamykał swoich konkurentów. Nie wszystkich tam, ale niektórych pozamykał. No i w związku z tym żona jednego z tych zamkniętych, pani Swiatłana Cichanouska, swoją kandydaturę zgłosiła, a inne komitety wyborcze i tych pozamykanych, i takich niepozamykanych udzieliły jej poparcia. No i pani Swietłana była najwyraźniej uskrzydlona tym poparciem. Na wiecach tam tysiące ludzi podobno przychodziły i tam wiwatowały, więc no rzeczywiście była uskrzydlona. No i odbyły się wybory, ale no wszyscy dobrze chcieli, ale wyszło jak zawsze. To znaczy wyszło tak, że złowrogi prezydent Łukaszenka uzyskał ponad 80% głosów, podczas kiedy pani Swietłana 9,9. No, na takie diktum pani Swietłana powiedziała, że to ona wygrała wybory i wystąpiła do tejże komisji <laughs> wyborczej państwowej z wnioskiem o to, żeby ta komisja, ta właśnie, uznała te wybory za nieważne i sfałszowane. No to <laughs> niewątpliwie tutaj właśnie już wchodzimy w elementy groteskowe. No i, ale to jeszcze nie koniec, bo po wizycie w tej Państwowej Komisji Wyborczej pani Swietłana Cichanouska znalazła się na Litwie. Tutaj są rozmaite wersje tego. Jedna wersja, pierwsza wersja głosiła, że pani Swietłana po prostu uciekła na Litwę, gdzie jak tam minister spraw wewnętrznych i premier, a potem prezydent powiedział, że jest całkowicie bezpieczna, a według innych wersji była wywieziona na Litwę <clears throat> przez białoruską bezpiekę. No jak tam było, tak tam było, <clears throat> zawsze jakoś było, ale nie to jest ważne.
Ważne jest to, że już chyba z terytorium litewskiego pani Swiatłana Cichanouska wygłosiła takie orędzie do swoich zwolenników, żeby już tam się nie awanturowali, żeby nie ryzykowali tam życia, wolności i tak dalej. No tak można powiedzieć, że wygłosiła takie pokajanie. No łatwo to zrozumieć w sytuacji, kiedy ten mąż nadal w areszcie siedzi. No ale z drugiej strony rzeczywiście no, pani Swietłana najwyraźniej nie jest odporna na naciski. Załamała się przy pierwszym większym nacisku. No, prezydent powinien być trochę bardziej odporny, no bo co to, jak Putin by ją nacisnął, to co by zrobiła? Więc dlatego właśnie <clears throat> chyba zrozumiała tę swoją sytuację. Chciałem powiedzieć ten swój błąd, ale ugryzłem się w język, bo to nie błąd, no człowiek się uczy na błędach, więc zrozumiała tę sytuację swoją. No i teraz nawet Gazeta Wyborcza, bo to manifestacje były tam w Mińsku, w Mohylewie, w Witebsku, w Grodnie, zwolenników, znaczy nie wiem, czy zwolenników pani Swietłany, w każdym razie przeciwników Łukaszenki, Aleksandra Łukaszenki. No i nie wiadomo, Gazeta Wyborcza, której niepodobna posądzać o sympatię dla Aleksandra Łukaszenki, dzisiaj napisała, że te protesty słabną. No to ja w to wierzę, dlatego że protesty, każdy protest musi mieć jakiś cel polityczny, bo inaczej nie ma sensu. A ten cel polityczny właśnie przestał istnieć po, że tak powiem, ewakuacji pani Swietłany na Litwę. To może jeszcze nie, bo stamtąd mogła wezwać do oporu, ale po jej tej deklaracji, po jej tej odezwie do swoich zwolenników, żeby już zaniechali protestów, to te protesty nie mają celu politycznego. I warto śledzić sytuację na Białorusi, dlatego że jeżeli protesty nieoczekiwanie się nasilą, to przynajmniej dla mnie będzie to nieomylny znak, że tymi protestami inicjatywę przejęła zatajona ręka Kremla. Dlatego, że w interesie złowrogiego Putina, którego prezydent Łukaszenka co najmniej od 2 lat, o ile nie wcześniej, coraz bardziej irytował, no to dla niego będzie na rękę osłabienie tego pozycji Łukaszenki takimi protestami. On będzie musiał tam pałować tych coraz <laughs> częściej tych swoich obywateli. W związku z tym, a to nie trudno tam wynająć takich, co tam nawet za pieniądze się spałować dadzą. No i to będzie oznaczało, że Rosja nie zrezygnowała z pogłębienia czy w ogóle integracji Białorusi z Federacją Rosyjską. Mówię o tym dlatego, że jeśli by tak było, to rząd, nie tylko rząd dobrej zmiany, ale w ogóle nasi umiłowani przywódcy by się doigrali. Dlatego, że ta nienawiść do Rosji i taka działalność agenturalna w stosunku do naszego najważniejszego sojusznika zastąpiła im myślenie w kategoriach politycznych. Bo czym grozi pełna integracja Białorusi z Federacją Rosyjską? No tym, że granice Federacji Rosyjskiej przesuną się o 1000 kilometrów na zachód i będziemy graniczyli z Rosją nie tylko przez okręg królewiecki, ale przez znacznie dłuższy odcinek obecnej granicy polsko-białoruskiej. Więc o ile jeszcze przed kilkoma laty nie było takiej tam krytyki, której by nie miotała zwłaszcza telewizja Biełsat nadająca z polskiego terytorium, no to nagle się okazało, że Łukaszenka jest właściwie tutaj ostoją niepodległości Białorusi. A jaki jest polski interes państwowy? No polski <laughs> interes państwowy jest taki, żeby Białoruś możliwie jak najdłużej pozostawała niepodległa. Więc kopanie dołków pod Łukaszenką było całkowicie, ignorowało całkowicie polski interes państwowy. No i mam nadzieję, że te protesty się nie nasilą, bo gdyby się nasiliły, to nieomylny byłby to znak, że zakieruje nimi zatajona ręka Kremla. Proszę Państwa, no i oczywiście tutaj nasi umiłowani przywódcy, którzy tutaj <laughs> żadnej okazji nie przepuszczą, żeby wystąpić, że tak powiem, mocarstwowo na arenie międzynarodowej, konkretnie pan premier Morawiecki, ale i pan prezydent Duda. Pan premier Morawiecki wystąpił z wnioskiem o pilne zwołanie szczytu Unii Europejskiej w sprawie białoruskiej. No i spotkał się ze wzruszeniem ramion. Zgodnie z porzekadłem, co wolno wojewodzie, to nie tobie, smrodzie. O tym, czy będą szczytować, czy będziemy szczytować w sprawie białoruskiej, to nie ty będziesz decydował, zasrańcu, tylko starsi i mądrzejsi. No i tutaj pan premier został, że tak powiem, postawiony do kąta, wskazano mu jego miejsce w szeregu. Ale niezrażony tym, pan prezydent Duda wystąpił z pomysłem, żeby tam na forum Organizacji Narodów Zjednoczonych się zająć sprawą białoruską, no z powodu podejrzeń o fałszerstwa wyborcze podczas tamtejszych wyborów prezydenckich. Dobrze, że pan prezydent ma krótką pamięć, bo przecież on o to samo jest oskarżany. O to, że wybory były nielegalne. Te prezydenckie wybory, których on został wygrany, których on został wybrany, były nielegalne. Tak mówi wielce czcigodny poseł Pupka. No i sekundują mu tak zwani eksperci z czołowym ekspertem, panem profesorem Andrzejem Zollem na czele. No <laughs> więc byłoby najzabawniej, gdyby Aleksander Łukaszenka wystąpił na forum ONZ z wnioskiem, żeby wybory w Polsce uznać za nielegalne, tym bardziej, że tu z całą pewnością zebrałby <laughs> wielu wyznawców takiej tezy. Więc nie wiem, czy te wszystkie wystąpienia naszych umiłowanych przywódców są do końca przemyślane. No ale rozumiem, że chwytają się każdej okazji, żeby wypłynąć na arenie międzynarodowej jako koryfeusze demokracji. Nawiasem mówiąc, krążą po mieście plotki, jakoby ewakuacja pani Swietłany na Litwę odbyła się z udziałem amerykańskich tajnych służb. No to tutaj <laughs> widać, że niejedne paluszki były w tym sosie umaczane, ale mniejsza o to, proszę Państwa. Tymczasem u nas też są protesty, jakżeżby inaczej, uliczne i policja tam je tłumi z niespotykaną dotąd brutalnością. Nawet pan Adam Bodnar, piastujący operetkową posadę, już na szczęście mu się kończy okres dobrego fartu we wrześniu, rzecznika praw obywatelskich, zabrał głos, że to brutalna policja i tak dalej, a chodziło o zatrzymanie, a następnie aresztowanie, bo to niezawisły sąd nakazał aresztować niejakiego Margota. Ten Margot to ma wprawdzie tam penisa, ale twierdzi, że jest kobietą. No <laughs> więc na razie w areszcie śledczym w Płocku trzymają go w pojedynczej celi, no bo nie wiadomo, czy do męskiej celi go tam wpakować, dopiero by tu <laughs> tam mu dali mores, by mu pokazali, jakby zechcieli sprawdzać, co on naprawdę ma między nogami, a to w więzieniu to takie rzeczy są na porządku dziennym. W związku z tym, no ale mniejsza. No i tu najciekawsze jest to, że tutaj muszę się podeprzeć cytatem z poety, mianowicie Janusza Szpotańskiego, trochę strawestowanym cytatem, w obronie Margota Europa podjęła starania, bo to jest taki cytat z wiersza Pan Karol i Kostuś.
By zwolnić z więzienia pana Karola, Europa podjęła starania. No i tutaj w obronie Margota Europa podjęła starania, tam sprawdzają, czy ma bieżącą wodę, czy ma świeże powietrze w celi. Jego obrońca tam czy nawet został dopuszczony i stwierdził, że no jak na areszt śledczy to standard jest całkiem przyzwoity. No nie wiem, czy tam będzie miał jakieś lesbijki do towarzystwa, ale no nie można wymagać zbyt wiele od naszego państwa, które się boryka z następstwami zbrodniczego koronawirusa. Proszę Państwa, widać wyraźnie, że instytucje europejskie, nie tylko zresztą one, bo cała organizacja jest zaangażowana w promowanie w Polsce, czy w popularyzowanie w Polsce tych sodomickich ekscesów. To myślę, że aż tylu zboczeńców w Polsce nie ma, ilu się ich pojawia na tych manifestacjach, ale te szeregi są tak liczne, dlatego że, jak wiadomo, stary finansowy żydowski grandziarz przeznaczył na takie właśnie imprezy 18 miliardów dolarów. No więc młodzi ludzie, którzy jeszcze nie zdążyli nabyć żadnych pożytecznych umiejętności, z całą skwapliwością skorzystają z okazji, żeby sobie za te pieniądze wypić i zakąsić. No a to jak tak, to dlaczego nie udawać zboczeńców? To nikomu nic jeszcze nie zaszkodziło. Potem tam pójdą z panienkami i będą, że tak powiem, uprawiać bliskie spotkanie trzeciego stopnia na sposób tradycyjny. No ale tutaj tęczowe i tak dalej, i tak dalej. Mamy do czynienia z objawami rosnącego naporu na Polskę w kierunku forsowanym przez promotorów rewolucji komunistycznej. I zwracam uwagę, że ta rewolucja komunistyczna startowała według tej nowej strategii w 1968 roku od hasła zabrania się zabraniać. No a teraz co jest? Zabrania się krytykować. Już nie wolno tak na wszystko pozwalać, bo sodomitów trzeba chronić przed krytyką. No widać wyraźnie, że tu ewolucja postępuje, że wchodzimy w etap surowości. No i co to będzie, jak niejaki Margot <laughs> zostanie skazany, bo on tam rzeczywiście trochę się rozdokazywał, no i nawet obraził policjanta, no to już jest delikt bardzo poważny. No i proszę Państwa, w związku z tym niezawisłe sądy będą też miały ciężki orzech do zgryzienia, bo wyobrażam sobie, że ten sędzia, czy ta sędzia, która tam, no nie wiem, czy to była kobieta, bo tutaj Taki zabobon się <laughs> tu w Polsce upowszechnił, że nie wolno komentować wyroków sądowych. A to niby dlaczego? Nawet w czasach starożytnych wyroki sądowe były komentowane, o czym świadczą glosy do kodeksu Justyniana. Tam <laughs> właśnie wyroki sądowe były komentowane, tylko w naszym Bantustanie nie wiem, co za kretyn to wymyślił, ale to oczywiście nie ma żadnego powodu, żeby się do tych kretyńskich pomysłów stosować. No to wyobrażam sobie, że tego sędziego, który by skazał Margota, no to tam by postępactwo <laughs> rozsmarowało na podłodze. Nawet by mu nie pomogło to, że należałby do partii sędziów starych. No i proszę Państwa, widzimy, że tak, u nas to na Białorusi to przynajmniej to tak wygląda, nabiera takich cech poważnych, no i zwłaszcza, że następstwa może mieć poważne, podczas kiedy u nas, no to co, no to groteska jest całkowita. Margot i Sodomici. Naprawdę państwo nasze na psy schodzi i właściwie wypadałoby się zgodzić z panem Sienkiewiczem, że <laughs> państwo polskie, nawet on jeszcze miał tutaj optymistyczną taką ocenę, że państwo polskie istnieje teoretycznie. Ono nawet teoretycznie już nie istnieje.